Witam Państwa bardzo serdecznie. Surfując po internecie w poszukiwaniu książki Drzwi do światła, ten, który nade mną czuwa, nieustannie skierował moją uwagę na fantastyczny, a powiedziałbym nawet wprost rewelacyjny wywiad z Nikolą Teslą z roku 1899. Nikola Tesla urodził się 10 lipca 1856 roku w Serbii. Zmarł 7 stycznia w 1943 roku w Nowym Jorku. Był autorem blisko 300 patentów głównie rozmaitych urządzeń elektrycznych, wśród nich są silnik elektryczny i prądnica prądu przemiennego, autotransformator, dynamo rowerowe, radio, elektrownia wodna na wodospadzie Niagara, bateria słoneczna, turbina talerzowa i transformator Tesli i wielu, wielu innych urządzeń. Po tym krótkim wstępie zapraszam na wywiad, który musiałem podzielić na 3 odcinki, aby nie zabierać Państwu jednorazowo dużo czasu. Wywiad z Nikolą Teslą. Wszystko jest światłem. Wszystko jest światłem. Fascynujący wywiad z Nikolą Teslą przeprowadzony w 1899 roku. Ukryty i zakazany przez ponad 100 lat, z pewnością Cię zaskoczy. Nikola Tesla to niewątpliwie jeden z najważniejszych wynalazców, jaki kiedykolwiek istniał na naszej planecie. Co ciekawe, choć jest jednym z najważniejszych naukowców i wynalazców w historii cywilizacji, jest też najbardziej nieobecny w podręcznikach historii. Wywiady z Teslą są niezwykle rzadkie, ale te, którymi dysponujemy, dają doskonały wgląd w umysł genialnego naukowca, którego celem było zapewnienie ludziom na całym świecie nieograniczonej, darmowej energii. Jeden z wywiadów z Teslą, do którego mamy dostęp, to ten przeprowadzony w 1899 roku w wieku 44 lat, kiedy udzielił wywiadu dziennikarzowi Johnowi Smithowi, a jedno z jego zdań pozostało dla potomności. Wszystko jest światłem. W jednym z jego promieni jest los narodów, każdy naród ma swój własny promień w tym wielkim źródle światła, które widzimy jak słońce. I pamiętajcie, żaden człowiek, jaki kiedykolwiek istniał, nie umarł. Wywiad, którego naukowiec Nikola Tesla udzielił dla magazynu Immortality w swoim laboratorium w Colorado Springs w 1899 roku.
Dziennikarz. Panie Tesla, zyskał pan chwałę człowieka, który zaangażował się w procesy kosmiczne. Kim jesteś, panie Tesla? Tesla. To interesujące pytanie, panie Smith, i postaram się udzielić panu właściwej odpowiedzi. Dziennikarz. Mówią, że jesteś z Chorwacji, z okolic Liki, gdzie drzewa, skały i gwiaździste niebo rosną wraz z ludźmi. Mówią, że jego rodzinne miasto nosi nazwę Kwiatów na Górze, a dom, w którym się urodził, znajduje się obok lasu i kościoła. Tesla. Naprawdę wszystko, co powiedziałeś, jest prawdą. Jestem dumny z mojego serbskiego pochodzenia i mojej chorwackiej ojczyzny. Dziennikarz. Futuryści twierdzą, że wiek XX i XXI narodziły się w głowie Nikoli Tesli. Świętują odwrócone pole magnetyczne i śpiewają hymny na cześć silnika indukcyjnego. Jego twórcę nazywano myśliwym, który łapał światło w swoich sieciach z głębin ziemi oraz wojownikiem, który chwytał ogień z nieba. Mówi się, że jest ojcem prądu przemiennego, który sprawi, że fizyka i chemia zdominują połowę świata. Przemysł ogłosi go swoim najwyższym świętym, bankierem swoich największych dobroczyńców. W laboratorium Nikoli Tesli po raz pierwszy doszło do rozbicia atomu. Stworzono broń wytwarzającą wibracje sejsmiczne. Odkryto tam czarne promienie kosmiczne. 5 raz będzie się do niego modlić w świątyni przyszłości, gdyż przekazał im wielką tajemnicę, że żywioły Empedoklesa można nawodnić siłami życiowymi eterów. Tesla. Tak, to niektóre z moich najważniejszych odkryć. Nadal jestem człowiekiem pokonanym. Nie osiągnąłem największego ze swoich celów. Dziennikarz. Jakie byłoby to życzenie, panie Tesla? Tesla. Chciałem oświetlić całą Ziemię. Ludzkość nie jest przygotowana na wielkość. W Colorado Springs zaimpregnowałem Ziemię elektrycznością. Możemy podlewać także inne energie, na przykład pozytywną energię mentalną, którą odnajdujemy w muzyce Bacha czy Mozarta, czy w wierszach wielkich poetów.
Wewnątrz Ziemi znajdują się energie radości, pokoju i miłości, które wyrażają się na przykład poprzez kwiat wyrastający z ziemi, pochodzące z niej pożywienie i wszystko, co czyni ją domem człowieka. Spędziłem lata szukając sposobów, w jakie to ta energia może wpływać na ludzi. Piękno i aromat róż można wykorzystać jako lekarstwo, a promienie słoneczne jako pożywienie. Życie ma nieskończoną liczbę form, a obowiązkiem naukowców jest odnajdywanie ich we wszystkich formach materii. W tym względzie istotne są trzy rzeczy. Jedyne, co robię, to ich szukam. Wiem, że ich nie znajdę, ale i tak nie mam zamiaru ich oddać. Dziennikarz. Co to za rzeczy? Tesla. Jednym z problemów jest jedzenie. Jaka energia, gwiezdna czy ziemska, może nakarmić głodnych ziemi? Z jakim winem może napić się wszelkiego pragnienia, aby ludzie pokrzepili swoje serca i zrozumieli, że są bogami? Czym innym jest zniszczenie mocy zła i cierpienia, w jakim człowiek spędza swoje życie. Czasami pojawiają się one niczym epidemia w głębinach kosmosu. W tym stuleciu choroba rozprzestrzeniła się z Ziemi do wszechświata. Trzecia sprawa, czy we wszechświecie jest nadmiar światła? Odkryłem gwiazdę, która zgodnie z prawami astronomicznymi i matematycznymi może zniknąć, a nawet wtedy nic się nie zmieni. Ta gwiazda jest w tej galaktyce. Jej światło może być emitowane z taką gęstością, że mieści się w kuli mniejszej od jabłka i jednocześnie cięższej od naszego Układu Słonecznego. Religie i filozofie uczą, że człowiek może stać się Chrystusem, Buddą i Zaratustrą. To, co próbuję zademonstrować, jest rewolucyjne i niemal niedostępne. To jest to, co należy zrobić we wszechświecie, aby każda istota narodziła się jako Chrystus, Budda lub Zaratustra. Wiem, że grawitacja jest niekorzystna dla wszystkiego, co musi latać, i moją intencją nie jest tworzenie urządzeń latających, samolotów czy rakiet, ale nauczenie jednostki odzyskiwania świadomości własnych skrzydeł. Próbuję też obudzić zawarte w niej energię w powietrzu. Istnieją główne źródła energii. To, co uważa się za pustą przestrzeń, jest po prostu przejawem nieprzebudzonej materii. Na tej planecie, ani we wszechświecie nie ma pustej przestrzeni. Czarne dziury, o których mówią astronomowie, to najpotężniejsze źródła energii i życia.
Dziennikarz. Do okna twojego pokoju w hotelu Waldorf Astoria na 33. piętrze co rano przylatują ptaki. Tesla. Człowiek musi być wrażliwy na ptaki. Dzieje się tak za sprawą skrzydeł. Kiedyś istoty ludzkie miały je rzeczywiste i widoczne. Dziennikarz. Nie przestałeś latać od tych odległych dni w Śmilianie. Tesla. Chciałem polecieć z dachu i spadłem, obliczenia dzieci mogą się mylić. Pamiętajcie, że skrzydła młodości chcą mieć w życiu wszystko. Dziennikarz. Czy byłeś kiedyś żonaty? Nie wiadomo, czy darzysz uczuciem miłości jakiejś kobiety. Zdjęcia z młodości pokazują, że był pan atrakcyjnym mężczyzną. Tesla. Tak, nie zrobiłem tego. Są dwa punkty widzenia, albo masz dużo uczuć, albo nie masz ich wcale. Punkt środkowy służy odmłodzeniu rodzaju ludzkiego. Kobiety dla niektórych mężczyzn odżywiają i wzmacniają ich witalność i ducha. Samotność działa tak samo na innych ludzi. Wybrałem tę drugą drogę. Dziennikarz. Twoi wielbiciele narzekają, że atakujesz teorię względności. Dziwne jest jego stwierdzenie, że materia nie ma energii. Wszystko jest przepojone energią, gdzie ona jest? Tesla. Najpierw była to energia, potem materia. Dziennikarz. Panie Tesla, to tak, jakbyś powiedział, że urodziłeś się z ojca, a nie z siebie. Tesla. Dokładnie. Co dzieje się z narodzinami wszechświata? Materia powstaje z pierwotnej i wiecznej energii, którą znamy jako światło. Zaświeciła i zaczęły pojawiać się gwiazdy, planety, człowiek i wszystko na Ziemi i we wszechświecie. Istnieją cztery prawa stworzenia. Po pierwsze, umysł nie jest w stanie pojąć ani matematycznie zmierzyć źródła całej niepokojącej i mrocznej fabuły. Cały wszechświat pasuje do tej fabuły.
Drugie prawo leży w ekspansywnej ciemności, która jest prawdziwą naturą światła, niewytłumaczalnego i przemieniającego się w światło. Trzecie prawo głosi, że światło musi stać się materią światła. Czwarte prawo brzmi, nie ma początku ani końca, trzy poprzednie prawa zawsze mają miejsce, a stworzenie jest wieczne. Dziennikarz. We wrogości wobec teorii względności posuwasz się tak daleko, że organizujesz konferencję przeciwko jej twórcy na jego urodzinach. Tesla. Pamiętaj, to nie przestrzeń się zakrzywia, ale ludzki umysł nie jest w stanie zrozumieć nieskończoności i wieczności. Gdyby jego twórca jasno zrozumiał teorię względności, zyskałby nieśmiertelność, nawet gdyby był nadal fizycznie, gdyby mu to odpowiadało. Jestem częścią światła i to jest muzyka. Światło wypełnia moje sześć zmysłów, widzę, słyszę, czuję, wącham, dotykam i myślę. Myślenie o niej to mój szósty zmysł. Lekkie cząsteczki to zapisane notatki. Błyskawica może być całą sonatą. 1000 błyskawic to koncert. Na ten koncert stworzyłem kulę błyskawic, którą można usłyszeć na zamarzniętych szczytach Himalajów. Jeśli chodzi o Pitagorasa i matematykę, naukowiec nie może i nie powinien naruszać tych dwóch. Liczby i równania są znakami, które wyznaczają muzykę sfer. Gdyby Einstein usłyszał te dźwięki, nie stworzyłby teorii względności. Dźwięki te są wiadomościami kierowanymi do umysłu, że życie ma sens, że wszechświat istnieje w doskonałej harmonii, a jego piękno jest przyczyną i skutkiem stworzenia. Ta muzyka to wieczny cykl gwiezdnych niebios. Mniejsza gwiazda dopełniła kompozycję i jest także częścią niebiańskiej symfonii. Bicie serca człowieka jest częścią symfonii Ziemi. Newton dowiedział się, że sekret tkwi w geometrycznym rozmieszczeniu i ruchu ciał niebieskich. Uznał, że we wszechświecie istnieje najwyższe prawo harmonii. Zakrzywiona przestrzeń to chaos, chaos to nie muzyka. Einstein jest posłańcem ery dźwięku i wściekłości. Koniec części pierwszej. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy Twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z Tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wysłuchanie prezentowanego materiału.
Z miłością i światłem.